Z Lukim. Dwie gry, nie? To z dziesięć minut do czasu poświęciłem na mentalne przygotowanie do turnieju, a mianowicie grałem w grałem w mm, Jurassic Park World. Wydałem trzysta pięćdziesiąt złotych na dodatki. No to myślę, że myślę, że najważniejszym, y, najważniejsze, najważniejsza rzecz, która mnie doprowadziła do tego miejsca, gdzie jestem, do tego zwycięstwa, to jest właśnie y, zakup tej gry i to, że, że po prostu mogłem się wychillować, spędzić chwilę z rodziną, czyli sam ze sobą, bo nie mam rodziny, yy, pograć w park. Nazwałem dinozaury imionami streamerów, na przykład wrzuciłem Izaka i Mandzia do klatki i Izak zabił Mandzia. Bardzo dobrze się bawiłem i w grze komputerowej Jurassic Park World.
W grze komputerowej dinozaury, tak? <laughs> O kurczę.
No i co mogę jeszcze powiedzieć? No to myślę, że to tyle.
Tre... Japczan, drugi trener zadowolony, bo widziałem, że tam w trakcie między przerwami wchodzi.
Marcin?
No.
No niestety, drugi trener jest totalnie wkurzony na mnie, aczkolwiek powiedział, że mam poddać na kolano, aczkolwiek tego nie zrobię, będę walczył. Myślę, że jakąś stratą dziesięciu punktów przegram, jakieś trzy minuty, aczkolwiek będę się starał z całych sił go pokonać.
Dobra, krótka jeszcze piła. Japczan, czy zgodzisz się, że szachy to też w dużej mierze psychologia? Bo ja zauważyłem u ciebie krótką piłę. Ty wiesz, że czas masz lepszy speedrun. W pozycji nieco gorszej.
Tak, tak, tak.
Super strategia. Słuchaj, czy myślisz, że ta strategia będzie dobra w partii z Tutkiem?
Uważam, że no. Z kolanem? Nie, myślę, że kolano mnie totalnie rozjedzie, jakby buldożer w malucha wjeżdżał, ale, ale się nie poddam.
O matko bosko. Dobra.
A jeżeli jeszcze wracając do tego pytania o psychologię, to ja muszę się pochwalić, że jestem na czwartym roku psychologii. Może nie wyglądam, naprawdę.
Wisla dla Japczana!
Tak, studiuję.
Wislaudy.
Właśnie dzisiaj, yy, dzisiaj właśnie szukałem w internecie jakichś prac gotowych, żeby wysłać wykładowcom i uważam, że, że w szachach, w szachach yy, umiejętności, jeżeli chodzi o profesjonalne szachy, ale jeżeli chodzi o takie szachy, powiedzmy, które mają ludzi zadowolić, zapewnić im rozrywkę, to, to przede wszystkim psychologia.
Oczywiście na żarty, bo wykładowcy tego nie oglądają. <laughs>
Wiesz, ja jak na przykład miałem mniej czasu w drugiej partii z Ortisem, Ortis się czuł zbyt pewnie, widziałeś to, no wygrał ze mną, czuł się zbyt pewnie, a ja też, ja też było pod presją czasu w ogóle nie potrafiłem podjąć ruchu, dlatego w trzeciej partii postanowiłem wrócić do korzeni, yy, zagrać znowu wabank, zagrać znowu szybki futbol, oj nie futbol, szybkie szachy, yy, dlatego atakowałem i cały czas właśnie nakładałem na niego tą presję cza- czasu, żeby robił głupie ruchy.
Mhm. Tak, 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 on grał szybko, on robił... Tak jest.
To nieważne, że tam delikatne były momenty, gdzie on wygrywał i to nawet yy, tam chyba była wieża stracona, tak, z mojej strony.
Tak, tak, tak było plus siedem według termometra, gdzie wiesz, na high elo to jest surrender dla, dla ciebie.
Za darmo, za darmo. Tak.
No tak, tak, wiesz, to jest surrender, ale Ortiz, wiesz, był pod presją. On myślał, kurczę, udało się drugą wygrać, teraz na, na spokojnie, na rozważnie, no nie?
Tak było. Tak jest.
I wiesz, i, i czas uciekał, czas uciekał, a ja ten czas gromadziłem, gromadziłem. No i co? Trzy królówki i dojazd.
O to chodzi. Dobra, Japczan, dzięki bardzo za wywiad. Słuchaj, przygotuj się mentalnie, za chwilę lecimy dalej.
Dziękuję.
Za chwilę będziesz musiał znowu walczyć.
Mogę kogoś pozdrowić?
Yy, proszę.
Pozdrawiam mamę, tatę, wszystkich kolegów, Paulinkę i jeszcze chciałbym pozdrowić y, moich widzów, których kocham z całego serduszka.
Tak jest, ja myślę, że twoi widzowie też cię kochają i dzięki bardzo za to, że wziąłeś udział w tym wydarzeniu. Gratulacje, że przeszedłeś ten pierwszy etap. Także mega Wisla dla ciebie i dzięki, do usłyszenia ewentualnie potem. Powodzenia.